Melancholia, melancholijny, ascendent, e, koziorożec, ascendent w koziorożcu. A dlaczego melancholia? Skąd melancholia? Skąd melancholia tutaj się pokazuje? Melancholia. A, marzenia. Marzysz o tym? Aha, facet, marzysz o tym, co, <laughs> co kiedyś chciałeś mieć, co kiedyś chciałeś zdobyć, ale z powodu różnych, z powodu różnych okoliczności życiowych ty za tym tęsknisz, tak jakby, wiesz co, tak jakby twoja emocjonalność, ciało i duch wyły za czymś, co chciałeś dawno temu robić. Przypomnij sobie na przykład, nie wiem, czy, czy z dzieciństwa, <clears throat> czy za nastolatka, czy może na studiach, czy może gdziekolwiek, na jakimkolwiek etapie swojego życia. Chciałeś coś zrobić, coś realizować w sensie i okazało się, że było to niemożliwe. Pokazały się twoje marzenia, facet. Coś podświadomego. Coś, co może kiedyś nie dostrzegałeś, a teraz... Bo, bo wydało ci się nieatrakcyjne, a teraz może... Może, może jednak byłoby fajnie. Nie, ja tam nigdy nie myślałem o tym, że no, no gdzież reperować rowery ludziom. No swój tak, no dlaczego nie? Ale żeby to robić, mieć biznes z tego? No kiedyś... Eh. A teraz? Hmm. Minęło trochę czasu, trochę mi się też zmieniło. Może by do tego wrócić, może to nie był taki głupi pomysł. No kiedyś ja myślałem inaczej. A teraz? Dobra, no może sobie założę biznes i będę naprawiać te rowery. Może się na tym znam. A jeżeli nie, no to mogę się nauczyć. Przy kimś. Czy no własna praktyka, tak? Czyli ryzyk fizyk. <laughs> Zobaczymy, jak wyjdzie. Facet, coś tutaj jest, za czym no kwiczysz po prostu. Tak bardzo tego chcesz. I przy melancholii jest pokazane, no koniec, tak? Niech się skończy ta melancholia, bo e, melancholią sobie no, nie wytworzysz fizycznie tego, czego chcesz i za czym tęsknisz.
Tutaj, a propos tego tutaj rzędu, że zasięganie opinii i tak dalej, no to właśnie to, to, to może być też dokształcanie się w tym, co chcesz. Oczywiście, no, trzeba tam się skonsultować raz na jakiś czas, jeżeli są jakieś wątpliwości, jeżeli sam nie wpadniesz i w internecie też nie znajdziesz. No więc <clears throat> no, człowiek niezastąpiony mimo wszystko w erze technologii, ale to, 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 się, to jest takie, że dobra, ja mam cel, chcę sobie zrealizować, zapytam kogo trzeba, um, ponieważ um, i, i muszę mieć y, cel bardzo jasny, muszę wiedzieć, co, jaki jest mój następny krok, więc tutaj kalendarz, jakieś planowanie, organizowanie się jest wręcz niezbędne, ponieważ tęsknię za dziedziną, którą chcę wykonać i chcę ją mieć, chcę posiąść tę wiedzę, chcę mieć ten biznes, chcę, chcę, chcę. No i jednocześnie to, to może być związane z marzeniem. To tak w skrócie, gdyby te szesnaście minut podsumować. Słyszę, rób to, co kochasz. Słyszę od jakiegoś czasu, rób to, co kochasz. Coś tu jest, coś tu jest, co cię naprawdę tak napędza. No i bardzo dobrze. Najgorzej to nie mieć czegoś takiego, co, co by ci e, no, nie dawało paliwa do życia. Intymność, prywatność, coś tylko twojego. No może nie mów, co robisz. No na początku. No nie, niech to będzie, niech to sobie tam fajnie kwitnie, ty nad tym pracuj, ty sobie to podlewaj, wyrywaj chwasty w typie um, tych negatywnych ludzi, żeby tam ci się nie dostali do tego. No i ta prywatność, ta, robisz to sam. No pewnie, że tak, no bo to jest twoje marzenie. Pokazał się piąty dom i bliźnięta, lew i bliźnięta. Twoje, twoje, twoje. Hmm. No, stoję po swojej stronie, tak, bronię siebie. Wymyślam sobie, co chcę zrobić i się tego trzymam, bo wiem, że to jest jakaś kwestia mojego marzenia.
No ale też to, co my faceci robimy, tak, że my się poświęcamy, że za dużo dajemy mm, a innym, a za mało sobie. A to jest bardzo silny nacisk, że to, to jest twoje prywatne, to jest twoje intymne mm, i to jest taka rzecz, taka dziedzina, taki biznes, taka wiedza, która tylko do ciebie mówi. W specyficzny dla ciebie sposób, który tylko ty potrafisz odczytać. Zabrzmiało enigmatycznie, ale, ale ty to rozpoznajesz, ty wiesz, że to jest twoje. Skoro cię woła, no to. A jeszcze bym zobaczył tutaj, co z tą prywatnością. Działamy, działamy. To jest takie, dobra, już koniec pierdolenia. Działamy. Ja za chwilę czytanie też kończę, bo tutaj już zostało powiedziane wystarczająco, a teraz trzeba to realizować, tak? Fizycznie w tym być. Um, czyli po prostu wstaję, zakasuję rękawy, biorę się do roboty. No i że, e, że to jest moje, tak? Że to jest wreszcie czas dla mnie, bo to jest moje, moja dziedzina. To jest ci przeznaczone. No dobra. Ostatnia rzecz. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie imiona, czyli kogo my tu mamy. Kogo mamy? Kto tutaj siebie tak chce realizować? Między innymi Miłosza mamy. Józef. To może być, to możesz być ty, to może być twój kumpel, brat, współpracownik, ojciec, dziadek, szwagier, ktokolwiek. Diego, jeżeli znasz. Nikodem. Igor. Sylwek. I, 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 i. Fryderyk. To może być też ksywa. Nazwisko.
No nazwisko, no może być nazwisko. Nazwisko, ksywa, na przykład też szkolna, już dawno nieużywana, bo to różnie bywa z tymi energiami. A więc tu jest y, naprawdę szeroka interpretacja. No dobra, no to realizuj to, co, to, co twoje. Ostatnia energia już na koniec. Ale się wysypiaj, pamiętaj. Pamiętaj o śnie. Dobra? Przy tym wszystkim. Bo fajnie, fajnie, bo tutaj a, ja tracę poczucie czasu, bo to mnie tak wciąga i to jest super, bo to ci daje paliwo do życia, ale <clears throat> nie zapominaj o podstawowej rzeczy. O śnie. O śnie, żebyś no, mógł być skupiony na tym i zmaterializować sobie to, co tak bardzo chcesz, o czym tak bardzo marzysz, o czym było tutaj. Z tą melancholią, tak, że tęsknię. No to do dzieła i owocnych rezultatów. Trzymaj się i dzięki.